Kurde, tak jak myślałem. Pewnie nie da rady nagrywać, streamować persony. Chociaż zobaczę, czy jest stream. Jak to wygląda w ogóle. A nie, jest. Okej, jest stream. Dobra, nie byłem pewien. Dobra. Także Słowian, dzisiaj będziemy expić. Jeśli nie grałeś nigdy w Personę 5, to polecam. Moim zdaniem najlepsze RPG w ogóle dostępne. Najlepsze możliwe RPG. A dzisiaj sobie trochę poekspimy. Aha, już widzę. W niektórych momentach pewnie będzie zabierało obraz. O, fuck. To nie wiem, czy to w ogóle jest sens streamować jak tak, bo właśnie jest, kurde, problem z nagrywaniem persony. Witam, witam. Kurde, no to nie będzie streama z persony w takim razie, bo... I koniec live. No będzie koniec live, bo ten nie działa. Chyba żebyśmy pograli w coś innego. Nie wiem, mogę...